Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kolejnym y, czytaniu, oczywiście miesięcznym, czyli na miesiąc październik. Y, Rozpoczynamy czytania y, dla każdego znaku zodiaku, oczywiście osobno. Ja tylko szybciutko tytułem takiego wprowadzenia chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować, jak zwykle zresztą, za to, że jesteście, za to, że poświęcacie mi swój cenny czas na oglądanie mojego kanału, na oglądanie moich filmików. Chciałam Wam podziękować za to, że zostawiacie te łapki w górę, jak gdyby pomagacie, aby ten film gdzieś tam został dalej wybity, żeby te algorytmy YouTube'owe gdzieś ten filmik dalej puszczały, były bardziej zauważalne, bo to właśnie ma znaczenie, się okazuje. Oczywiście dziękuję Wam bardzo za komentarze, za, za to, co piszecie, za to, jak dużo piszecie bardzo często o swoich sytuacjach. Jest to dla mnie bardzo miłe. I przede wszystkim dziękuję wszystkim osobom, które ze mną są od samego początku i po prostu trwają ze mną, tak? Bez względu na to, czy jak gdyby oglądają mnie za każdym razem, czy po prostu wtedy, kiedy mają taką potrzebę, więc dziękuję Wam, kochani, za to. Witam serdecznie i też dziękuję wszystkim nowym osobom, które dołączają, wszystkim przede wszystkim subskrybentom, bo patrząc się na statystyki, bardzo dużo osób ogląda oczywiście te filmiki, a nie subskrybują kanału, tak? Więc jeśli możecie, jeśli to nie jest dla Was kłopot, nacisnąć subskrybuj, zawsze jest to w rogu filmu, gdzieś tutaj mniej więcej. Można kliknąć i zasubskrybować oczywiście ten kanał. Ale jeśli nie macie takiej potrzeby, jest to dla Was jakiś problem, kłopot, nie macie życzenia, to oczywiście bardzo miło mi jest chociażby Was gościć i że zatrzymaliście się na moim filmiku, że z jakiegoś powodu ten filmik Wam wpadł w ręce. Tak, to też nie jest bez znaczenia. Także jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Wam. Mam nadzieję, że wszystkie te zmiany, które nas tutaj dopadają, tak, w związku z nadchodzącą właśnie już jesienią, która już małymi krokami wkracza, tak, wiadomo, że już astrologicznie ona już jest, ale gdzieś może mentalnie jeszcze, jeszcze się bronimy przed nią, jeszcze te y, y, słoneczne dni, jeśli się pojawiają, pomagają nam myśleć, że jeszcze, jeszcze, jeszcze nie jest ten taki czas. Natomiast rzeczywiście niedługo y, te pogody będą coraz y, pewnie gorsze. Nastroje też mogą być również inne, a przede wszystkim dzień będzie krótszy, więc to też nas tutaj bardzo ogranicza, tak, bo tego słońca jest wtedy bardzo mało, dnia jest bardzo mało, <clears throat> Ciemno się robi w okolicach godziny szesnastej, po szesnastej już niebawem, tak? I to nam bardzo ciąży, tak? Myślę, że każdemu z nas. Ale starajmy się w tym okresie oczywiście znajdywać chociaż troszeczkę tego optymizmu, tej radości i znaleźć to słońce po prostu w sobie, wśród swoich bliskich, znajomych, przyjaciół, rodziny, bądź w swoich pasjach, w swoich zainteresowaniach, gdziekolwiek tylko możecie, to spróbujcie tą radość znaleźć i tam właśnie uciekać. Niech to będzie wasza taka przystań na te jesienne, zimowe dni, które będą nadchodziły. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego, bardzo Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję za łapki już z góry, oczywiście nie będę Wam już o tym powtarzać przy nagrywaniu horoskopu, więc bardzo Wam serdecznie, bardzo Wam serdecznie już dziękuję za te łapki w górę. Słuchajcie, są one dla mnie bardzo ważne. I cóż, no gdyby się okazało, że pojawią się nowi subskrybenci, to bardzo miło jest nam Was tutaj witać, ponieważ kanał tworzymy tak naprawdę my wszyscy, bo czym byłabym ja i mój kanał bez Was. Także dziękuję, jeszcze raz dziękuję, serducho dla Was i zapraszam na horoskop październikowy. Witam serdecznie, drogie, kochane bliźniaki, na czytaniu na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No to cóż, zaczynamy. Dla tych, którzy nie wiedzą, bo są pierwszy raz, to ja też jestem bliźniaczek. Więc tym bardziej jestem ciekawa, jakie mamy czytanie. Oczywiście czytanie będzie ogólne, ale z naciskiem oczywiście na, na te sfery oczywiście zawodowe i uczuciowe również. Zobaczymy, co tam będzie po prostu wychodziło, ok? Tak dla odmiany trochę inaczej niż zwykle. Ok. Bliźnięta, poprosimy przekaz dla wszystkich osób, yy, już kochani, dla wszystkich osób spod znaku bliźniąt na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Bliźnięta dwa tysiące dwudziesty pierwszy w październiku. Co do nich idzie w październiku? Co idzie do bliźniąt? Co idzie do bliźniąt w październiku? Pokażcie. Jaki jest ogólny przekaz? Pokażcie karty. Pokażcie karty. No okej. No to lecimy. Wyzwanie, z jakim wchodzimy w miesiąc październik. Oj, ta karta jest już za każdym razem. Baran, byk i teraz bliźnięta. W różnych pozycjach, ale jednak się pokazuje. Mhm. Co pomoże, co przeszkodzi. Mhm.
Wasze plany i myśli, drogie bliźniaki, działania, jakie podejmiecie być może, co lub kto odchodzi do przeszłości, co lub kto przychodzi z przyszłości w połowie miesiąca, Wy i wasze nastawienie w miesiącu październiku, czynniki zewnętrzne, czyli otoczenie, wasi znajomi, przyjaciele, rodzina. No, słuchajcie, tu mi się... Wasze obawy i nadzieje w miesiącu październiku i wynik, wyjście z miesiąca października. No, ale pięknie mamy, słuchajcie. Na dnie mamy siłę, słuchajcie, musimy być silni, słuchajcie, musimy znaleźć w sobie tą siłę, tą siłę do walki, do przetrwania, ale też jednocześnie umiejętność okiełzania w sobie tych instynktów takich, wiecie, zwierzęcych, czyli tej takiej gwałtowności, porywczości, bo to zawsze karta ma dwa swoje oblicza i warto pamiętać, że musimy być silni, powinniśmy mieć siłę, ale taką siłę, która nikogo nie krzywdzi i jednocześnie właśnie um, umieć panować nad tymi takimi instynktami, które właśnie mogą przynieść nam bądź komuś no niefajne skutki. Okej, to mamy w tle. Natomiast tak, słuchajcie, wyzwanie, z jakim wchodzimy w ten miesiąc i co nam pomoże bądź zaszkodzi. I teraz tak, wyzwaniem dla nas jest po pierwsze, być może zmierzyć się z przeszłością. Dla wielu z Was. Yy, I to może dotyczyć wszystkiego, słuchajcie. Oczywiście jest to sfera emocjonalna, mamy tu kielichy, ale mm, może to dotyczyć, słuchajcie, rozpamiętywania. Być może warto pozamykać stare sprawy, być może warto nie trzymać się przeszłości, nie porównywać mm, tego, co było. Yy, I tu powiem, dotyczy to i relacji uczuciowej, tak? Czyli nie będę tu mówić związki czy single, tylko uczuć, jak i spraw zawodowych. Nie zawsze warto trzymać się mm, tego, co było. Yy, Wiem, że to nie jest łatwe, ale to może nawet być połączone, bo być może emocjonalnie podchodzimy i trzymamy się czegoś z, z, związanego z sprawami zawodowymi, tak? Albo też właśnie w sprawach stricte uczuciowych. Żyjemy tą przeszłością, tym jak było kiedyś. I wyzwaniem dla Was jest być może właśnie odcięcia się od tego, rozliczenia się z tą przeszłością też, ale też jako dodatek, bo ta karta o tym mówi, to wszyscy o tym wiemy, że to też również może być też tak, że ktoś się może odezwać do nas z przeszłości, jakaś sprawa odezwać się do nas z przeszłości, bądź ktoś odezwać się do nas z przeszłości. Co nam pomoże bądź przeszkodzi?
Słuchajcie, no mm, musimy przede wszystkim uważać. Jeżeli to jest ktoś, kto się z tej przeszłości ma do nas odezwać, to żebyśmy nie byli mm, przez niego, przez nią oszukani, żebyśmy nie dali się oszukać. Natomiast to, co nam może pomóc tutaj w tym odcięciu się, nie życie, nie życia tym, tą przeszłością, to, to to, żebyśmy byli, żebyśmy sami siebie przechytrzyli, żebyśmy byli trochę cwańsi sami od siebie. To znaczy, żebyśmy znaleźli sami na siebie haczyk, żeby po prostu zakończyć te takie właśnie życie tym, co było. Ale przede wszystkim też, słuchajcie, to, co jest wyzwaniem dla nas, to jest też, słuchajcie, to takie poczucie tego ciepła, które każdy z nas pamiętał. Więc myślę, że to też jest taki dobry czas takiego, takiego kontemplowania nad tym, jak to nie życia przeszłością, tylko kontemplowania i doceniania tego, że teraz mamy podobnie, tak? Jeżeli tak rzeczywiście bliźniaki macie. Natomiast uważajcie tylko, żebyście nie byli oszukani, żeby to nie okazało się złudne. To, że teraz jest tak fajnie, to żeby nie okazało się to oszustwem, jakąś formą taką zmanipulowania też tutaj was dla jakichś tam potrzeb. To tak dodatkowo, czy to w pracy oczywiście, czy w uczuciach, tak? Yy, jakie są wasze plany i myśli, drogie bliźniaki? No cóż, no przede wszystkim stabilizacja, yy, osiągnięcie jakiegoś statusu finansowego czy zawodowego, po prostu, żeby zarobić pieniądze, yy, dobrze zainwestować pieniądze, yy, bądź mieć z tych inwestycji z kolei też yy, jakieś profity, więc to jest w waszych planach. Bardzo, bardzo, bardzo macie w głowie tutaj formę niestety albo stety yy, finansową, co się też przekłada na koniec miesiąca tutaj, że yy, jednak te pieniądze do Was wpadną. Będzie to dodatkowy zastrzyk gotówki, to będzie coś albo coś, co gdzieś długo na coś czekaliście, zostanie Wam tutaj dane, albo po prostu no, gdzieś jakiś taki zastrzyk gotówki będzie, który zasili jak gdyby Wasz domowy budżet bądź Was. Może to być dla niektórych dosłownie nawet spadek, dziedziczenie czegoś, otrzymanie czegoś od bliskich rodziny. Coś takiego może się pojawić w październiku bądź gdzieś przy końcówce, a może nawet początek listopada, bo umówmy się, same karty to też nie jest kalendarz. Dobrze, ale wracając do tych tutaj wspomnień, do tej przeszłości, to co odchodzi też jednocześnie, tak, do przeszłości właśnie, kto lub co odchodzi, to właśnie to, że coś żeście zapo- za-, zapoczątkowali wcześniej. I tutaj znowu mówimy o denarach, więc nie sposób, żebym nie mówiła tutaj teraz nagle o uczuciach, chociaż trochę też wspomnę mimo wszystko. Zapoczątkowaliśmy, dużo o tym było mowa, początki, realizacja, przy tych nowiach y, y, lunarnych, które były, przy tych właśnie y, pełniach księżyca, tak? O tych początkach w kółko, inicjujmy, działajmy. I wiele bliźniąt rzeczywiście zaczęło działać i chciało działać, uczyło się, szukało tej swojej drogi, takiej przyziemnej oczywiście, tak? Zgodnie ze sobą, z naturą, z potrzebą i tutaj będą te profity już dla niektórych y, zbierane właśnie, tak? Tutaj będą tego osiągnięcia, ale to jest też stabilizacja finansowa, do której być może już doprowadziliście właśnie u siebie, tak? Jeśli chodzi o relacje uczuciowe, y, to powiem tutaj też właśnie, jeżeli coś było zapoczątkowane, coś się działo, coś kwitło, to dzisiaj przechodzi to na taki etap właśnie stabilizacji, takiej trochę nudy, czyli nic się nie będzie działo, jeśli na to tutaj liczyliście, bo mm, tu jest pokazane, że jest taki spokój, czyli fajerwerków na, na razie nie będzie. Jakie działania, słuchajcie, jakie działania podejmiecie, tak, w tym miesiącu? I znowu mamy denarowo. Także bliźnięta bardzo w tym miesiącu myślę, że są skupione przede wszystkim yy, chyba na takiej właśnie yy, formie tej yy, zawodowo-finansowej. Yy, działania, być może będziecie mieli do wyboru jakąś pracę, być może będziecie dwie sroki za ogon ciągnąć, być może będziecie chcieli utrzymać się jakoś na tej pozycji, na której jesteście, z jakąś taką, wiecie, złapać taką stabilizację, równowagę, albo będziecie mieli też jakieś dodatkowe jeszcze zajęcia i będziecie łapać wszystko, co tylko leci, więc takie działania mogą mieć miejsce u Was, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. A teraz zanim przejdziemy do końca, to ja Wam powiem jeszcze szybciutko o tych uczuciach. Tak jak mówiłam, to może być gdzieś ktoś z przeszłości, ktoś się może pojawił z przeszłości, kogo znaliście, ale również to może być przez Was życie przeszłością, tak? I tak naprawdę mogło tak być, że ten ktoś się odezwał i Wy nie wiecie, co macie tak naprawdę zrobić, bo boicie się oszuka- oszustwa. I tu rzeczywiście, bo klaruje się to bardzo fajnie, że to może być z tego fajne coś, tylko wydaje mi się, że ta sroka tutaj to właśnie liczy na to, żeby być może jest też tak, że słuchajcie, jesteście zamożne bliźniaki i ktoś tutaj czyha na wasz dobrobyt, na to, co macie. No przykro mi jest to mówić, ale jest to jedna z kwestii, którą tutaj widzę. Więc jakby nie było, jeśli macie zagwozdkę, tak zwaną kolokwialnie mówiąc, na temat waszej relacji, która się gdzieś tam pojawiła, no to rzeczywiście byłabym jeszcze bardzo ostrożna. No niech sobie to będzie na razie stabilne, no niech sobie to będzie. Natomiast jakichś głębszych kroków bym tutaj nie podejmowała. W relacjach stałych oczywiście, no to tutaj nic ciekawego, życie przeszłością, jakieś wspominki i myślę, że te wspomnienia dotyczą tego, że ktoś was skrzywdził w tym waszym związku, ten wasz partner, partnerka i gdzieś to ciągle rozkminiacie, gdzieś do tego ciągle wracacie i, i, i jakieś takie was wezmą melancholijne tematy właśnie w październiku. Niepotrzebnie, bo tak naprawdę i tak jesteście skupieni bardziej na sferze materialnej w tym miesiącu, rozwojowej, pieniężnej, firmy, inwestowanie, nie wiem, cokolwiek innego, być może właśnie spadki, coś takiego, więc myślę, że tutaj nie powinniście za bardzo się aż tutaj rozkminiać nad waszą relacją. Połowa miesiąca to, co do Was przyjdzie, słuchajcie, Królowa Kielichów, więc myślę, że tutaj dopiero na te uczucia to wejdziecie właśnie w połowie miesiąca. I teraz tak, może tak być też dla niektórych bliźniaków, i wspomnę to oszustwo, to, to tutaj oszukanie, że pojawi się niestety jakaś tutaj ym, konkurentka, więc tutaj musicie zwracać uwagę na to, żebyście naprawdę nie zostali oszukani, żeby naprawdę ktoś tam się delikatnie nie wsuwał w waszą relację, tak? Ym, czy ona już jest stała, czy się dopiero zaczęła, yy, no to tutaj bym była bardzo, bardzo yy, ostrożna oczywiście. No jeżeli to yy, tutaj są single, to dopiero w połowie miesiąca może tak być, że coś się jeszcze tutaj nowego może dla Was pojawić. Wy w tej sytuacji, bliźnięta, no wy w tej sytuacji jesteście zakochani, jest pokazane, że macie tą stabilność, potrzebujecie tej relacji, związku, więc jeśli chodzi o związki, relacje, to jak najbardziej yy, wasze nastawienie jest takie, że wy chcecie. Więc czy jesteście wolni, czy nie, czy już macie związki, to wy chcecie, wy chcecie kochać, wy chcecie być kochani, kropka, tak? Ym, otoczenie na to mówi oczywiście, że super fajnie, tak? Da, daje wam możliwości, czyli wasi przyjaciele, wszyscy wokoło was jak gdyby uważają, że ym, dobrą drogą idziecie, że, y, że to, co robicie, jest ok, że odniesiecie sukces i na polu zawodowym, i na polu uczuciowym. Ym, także tutaj jak najbardziej. I powiem tak, dla niektórych bliźniąt zaręczyny, dla niektórych bliźniąt dosłownie ślub, bądź jeżeli to nie wasz, no to bardzo bym powiedziała gdzieś obok, blisko, nie wiem, no, nie wiem, no nawet waszych dzieci, ale ja bym powiedziała, że bliźnięta tutaj, no jak ta lala, wesele mm, i właśnie prezenty, darowizny i, i, i zastrzyk gotówki, o których mówiłam na początku. Dosłownie, słuchajcie, bądź przynajmniej takie plany, tak, do, daleko idące, więc te zaręczyny, które będą zwiastowały właśnie już to poczucie stabilizacji i tak dalej. Więc tutaj tak to może wyglądać, jeśli chodzi o uczucia. A dla stałych związków, no to mówię, to jest po prostu celebrowanie tego, co już jest. To jest akceptacja otoczenia, to jest też mm, świętowanie ze znajomymi, to jest też ym, stabilizacja w domu i finansowa, i taka emocjonalna, ym, taka, słuchajcie, y, że no, wy, to, to jest karta na pozycji wasze obawy i nadzieje, więc ja bym tutaj powiedziała, że bardziej właśnie karta, która mówi o tym, że Wy nie macie się tutaj czego bać. No, co najwyżej, jeżeli tutaj mówimy o tej osobie, która może gdzieś tutaj się pojawić i coś namieszać, to wtedy może to być strach przed tutaj utratą tego, co już macie, tego domu, tego ciepła, który, które jest w domu. Ale, ale to jest taki dosłownie epizod, bo ja za chwilę powiem jeszcze, jak ja tą kartę tutaj widzę. Dla mnie to jest y, nadzieja na to, że to będzie tak trwało, że się w tym nic nie zmieni. A ta karta, która też mówi o tym, że może być osoba trzecia, która rzeczywiście może spowodować, że na chwilę gdzieś tam ktoś was z czymś oszuka, może nawet wasz partner. Ja nie mówię, że zdradzi, ale być może oszuka, coś ukryje, coś nie będzie chciał wam powiedzieć o jakiejś osobie, która się być może odezwie. To ta karta jeszcze mówi o tym, że wy otworzycie się na swoich partnerów, partnerki, że wy otworzycie się z powrotem właśnie na te uczucia i to zainicjuje właśnie to, ten cykl tutaj działań związanych z finalizacją, czy ze ślubem, czy z zaręczynami, z takim celebrowaniem, ale słuchajcie, uczuciowo tutaj jest super, naprawdę rewelacyjnie. Zawodowo powiedziałabym również, bo osiągniecie naprawdę jakąś fajną, stabilną współpracę. Współpracę dosłownie i Wam zależy na współpracy. Być może w jakimś gronie, które znacie, być może to jest ktoś, kto Was zna, ale dla bliźniąt bym powiedziała, że tutaj jest y, potrzeba takiej interakcji z kimś, kogo lubicie, takiego troszeczkę mm, partnerstwa w tej waszej pracy. Gdziekolwiek byście nie pracowali, cokolwiek byście nie robili i wy odniesiecie taki sukces właśnie, to będzie taki wasz sukces, który was zaprowadzi do stabilizacji finansowej, ale też emocjonalnej. Bliźniaki są bardzo otwarte, bardzo rozmowne, bardzo komunikatywne, więc myślę, że to nie będzie problem w waszej pracy, żeby osiągać te sukcesy, na których wam zależy. Uważajcie tylko na kogoś. Jeżeli, tak jak powiedziałam, nie w związku, to w sprawach zawodowych również uważajcie na kogoś, bo to, co powiedziałam, to jest też karta, która może mówić o tym, że wy będziecie tak się czuli po prostu, tak? Emocjonalnie, jak gdyby wejdziecie na, na taki poziom właśnie, że będziecie potrzebować tych uczuć, ale to jest też karta w sprawie zawodowej, która mówi o tym, żebyście uważali na tą, bo wy jesteście bardzo otwarci na te takie relacje partnerskie w pracy. I teraz ktoś może wam okazywać serce rzekomo, a mam takie wrażenie, że przy tej karcie oczywiście, tylko i wyłącznie ta karta mi tutaj dlatego daje ten sygnał, że może to być osoba, która nieszczerze te emocje pozytywne okazuje, czyli tak zwana dobra ciocia w tej pracy. O Jezus, do rany przyłóż, aż za bardzo. I niech was zastanowi to aż za bardzo, ok? To takie tutaj bym powiedziała przesłanie, jeśli chodzi o pracę. Ale cudowne karty mamy, bo ja też jestem bliźniakiem, więc yy, wow, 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 ja już jestem ciekawa. Sama sobie dam łapkę w górę i czekam, aż to się spełni. Słuchajcie, to teraz na szybciutko tylko podsumowanie robimy, kochane bliźniaki, na pracę i na uczucia. Już tak rozdzielimy to teraz właśnie. Poprosimy magiczne syreny i delfiny o przekaz na październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla bliźniąt w pracy i w uczuciach. Okej, no niech będzie praca. No i tu już za dużo. I uczucia. Nie zdążyłam przełożyć już, bo mi wypadła pierwsza, więc tak miało być, jak to się mówi. Praca. Czekaj. Nie śpiesz się teraz z działaniem. Czekaj na stosowną chwilę, aby uzyskać lepsze rezultaty, tak? No to macie takie podsumowanie, jak gdyby, tak? Zresztą ja tu mówiłam, że tu jest spokój, stabilizacja, więc tak naprawdę to, co już zainicjowaliście, co się zaczęło dziać w sprawach takich zawodowych, no to się zadziało, tak? Więc teraz tylko tutaj musimy czekać i być czujni, dodam to jeszcze raz, być czujni, tak? I, i nie śpieszyć się z jakimiś tam działaniami do przodu. Natomiast w uczuciach fale powodzenia obmywają Cię teraz obfitość i pasjonujące nowe możliwości. Jasne, że tak, bo te nowe możliwości się tu pojawiały, czyli właśnie ten ślub, zaręczyny, i to muszę powiedzieć, albo właśnie taka stabilizacja, sukces, gdzieś to uczucie, za którym czekaliście i czekacie, tylko żebyście byli ostrożni bardzo, żeby ktoś z przeszłości Wam tutaj jednak nie okazał się nie taki, co trzeba, ale Wy jesteście gotowi na uczucia, więc bądźcie oczywiście otwarci na nowe możliwości, ale też bądźcie czujni. Życzę Wam oczywiście wspaniałego miesiąca. No dawajcie o sobie znać, oczywiście wiecie w jakich formach. Będę Wam za to bardzo wdzięczna i cóż, no życzę nam, bo sobie również, wspaniałego października, wspaniałych, dobrych rzeczy, a te ciemne strony gdzieś, które mogą się tutaj czaić, my już wiemy, więc będziemy po prostu ostrożni. Wszystkiego dobrego Wam życzę, drogie bliźnięta, i cudowności w październiku. Do zobaczenia w następnym filmiku.